Na zewnątrz pada, jest dosyć pochmurno, za chwilę Ci to pokażę. Ale czemu o tym wspominam? Otóż dlatego, że tak naprawdę jedną z ważniejszych rzeczy to jest uświadomienie sobie, że to, na co mamy wpływ, to nie jest pogoda, to jak ona wygląda i inne rzeczy na zewnątrz. Bardzo mało rzeczy na zewnątrz jesteśmy w stanie kontrolować. I tak naprawdę odkryłem <laughs> jakiś czas temu, że tak naprawdę to, co mogę kontrolować, przynajmniej starać się kontrolować, to mieć wpływ na swoje własne myśli. Tak naprawdę to ja decyduję, na czym się skoncentruję. Czy na tym, że pada, ponuro, pochmurnie, no i w ogóle. Czy będę się koncentrować na tym, co mogę zrobić w tej sytuacji. I kiedy wybierzesz to drugie rozwiązanie, to się okaże, że ono staje się dla ciebie inspiracją. Że to, co jest zmęczeniem, dołem, tak naprawdę zaczyna cię inspirować do zmiany. Sytuacja niedostatku to sytuacja dyskomfortu, tego, że coś przestało tobie pasować, odpowiadać w twoim życiu. To po, popycha ciebie do działania, to popycha ciebie do zmiany. To daje ci realną szansę, więc zapraszam cię do zmiany myślenia, do tego, żeby inaczej zacząć podchodzić do tego problemu, który ciebie trapi, tego, co przeżywasz. A w jaki sposób? No to już zacznij myśleć, że jest to szansa. Szansa cał- na zmianę całkowitą w twoim życiu. Wydaje się to trudne. Mi ułatwiło kolejne odkrycie. Może ty powiesz, że wiesz o tym, co za chwilę ci przedstawię. Dla mnie było rzeczywiście to odkrycie, że zamiast koncentrować się na niedostatku, na smutku, na tym, że jest mi źle, niedobrze, że wszystko jest beznadziejne i nie będę już kontynuował co jeszcze, bo czasami były to bardzo ponure myśli, to odkryłem, że mogę się skoncentrować na wdzięczności. Za co? Za bardzo proste rzeczy. Tak jak e, pisze o tym Magda Wołochowicz w książce Chwilowa Panna. Ona opowiada o swojej mamie, która dziękowała dosłownie za wszystko, chociażby na przykład za zmywarkę. I robiła to codziennie, za każdym razem, kiedy jej używała. Więc możesz naprawdę dziękować za wszystko wokół ciebie, za najdrobniejsze rzeczy i proponuję, zrób tak. Załóż sobie zeszyt i wpisz chociażby jedną rzecz dziennie, a może nawet więcej, kilka, za które jesteś dzisiaj wdzięczny, które odkrywasz, że masz, że masz ubranie, że masz gdzie spać, że i tak dalej, i tak dalej. Powodzenia. Zacznij żyć pełnią życia. Warto. To dzięki złej pogodzie odkryłem to świetne miejsce.